Witajcie, witajcie. Dzisiaj wielka albo i niewielka akcja przycinania suchych gałęzi z orzecha. Tu jest jedna, druga taka dość spora, tutaj trzecia i czwarta. Nie byłoby może nic trudnego, bo niby jest trochę wysoko, ale spokojnie można tutaj wyjść. Ale trudność polega na tym, że tu pod spodem mam sporo małych drzewek, krzewów i jest duże ryzyko, że to mi się zniszczy, więc postanowiłem zabezpieczyć to właściwie byle czym, takim złomem. Tu są ławki, które będę później remontował. Konstrukcja dobra, stalowa, mocna. I tak sobie poukładałem, żeby zabezpieczyć te drzewka przed spadającą gałęzią. No zobaczymy, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że gładko i że nic mi się nie uszkodzi. No i udało się. Popatrzmy na straty. No tu malutka gałąź w sosenkę uderzyła. Pewnie byłoby gorzej, gdyby nie ta ławka. Tu mocno walnęło, ale na szczęście krzak ocalony. Gałąź sparła się na ławce. Ta ławka się wywróciła wcześniej, ale jednak nic się nie stało. No i dwie gałązki obcięte.
Tyle udało mi się naobcinać. Dwie gałęzie są takie dość spore. Tu nawet jedna jest połamana, więc są mniejsze kawałki. Została mi jeszcze jedna gałąź. Ona jest taka niepozorna tutaj, ale ciężko się będzie chyba do niej dostać. Będę musiał strasznie uważać. No i pod spodem, akurat pod tą gałęzią, no raz jest znak, dwa dąb, hibiskus, którego byłoby mi chyba najbardziej szkoda, i parę innych krzewów, więc muszę to jakoś zabezpieczyć, jakoś się tutaj dostać do tej gałęzi. A jednak odpuszczę sobie tą gałąź. Po krótkim zastanowieniu się stwierdziłem, że jest to zbyt ryzykowne. Ciężko jest się tam dostać z tej drabiny, więc szkoda by było, żeby narobić dziadostwa i zrobić sobie krzywdę. Czasami trzeba po prostu niektóre rzeczy odpuścić i nie robić czegoś na siłę i ryzykować. Korzystając z okazji, że jestem na drzewie, to pokażę Wam, popatrzcie, jaka tutaj się dziupla zrobiła. To jest zwykłe pęknięcie drzewa, ale niewykluczone, że może jakiś mieszkaniec tutaj sobie zamieszka. Widziałem ostatnio parkę dzięciołów, które się kręciło tutaj na tym drzewie. To może sobie to zaadoptują. Zobaczymy. I to by było tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was z drzewa. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia.